Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale i witam Was w kolejnym filmie z serwisu. Tym razem będziemy mieli naprawę od początku do końca, przy czym naprawa jest trochę tutaj wyrażeniem na wyrost, ponieważ na warsztacie mamy Packard Bella. Jest to komputer, który jest w zasadzie całkowicie sprawny. Jedyną jego wadą jest połamana obudowa. I to już tak połamana, że tutaj no jest to tragedia. Zobaczcie, jak chodzi o wygląd obudowy. Tutaj już widać ewidentnie, dam tylko trochę, wiecie co, wyższe ISO, bo coś ciemno jest troszeczkę. O, teraz powinno być lepiej. Zobaczcie, jak tutaj wszystko się rozłazi. Nie ma również kompletu śrubek. Wyjmiemy sobie baterię. To na dobry początek. Tutaj wszystko jest dosłownie połamane. Jak próbujemy ten komputer otworzyć, patrzcie uważnie. Widzicie, co się dzieje? A myślę, że to nawet na filmie tutaj doskonale widać. Więc tu nie będziemy tego komputera bardziej męczyli niż on jest, bo on już tak ma dosyć. Ja już mam części zamienne na miejscu, więc dzisiaj możemy zrobić tylko jego serwis. Przy okazji takich napraw, która w tym przypadku będzie polegała po prostu na wymianie obudowy, bo tutaj nawet nie ma co kleić. Również w standardzie, czyli bez dodatkowych opłat, robimy czyszczenie. Jeżeli chodzi o części zamienne, to Palmrest jest używany, natomiast dolną obudowę zamówiłem nową, chociażby z tego względu, żeby miała też wszystkie nóżki, których tutaj, jak widać, brakuje. Pierwszą rzeczą, którą robimy, to jest oczywiście pozbycie się baterii. Tutaj mamy dostęp do napędu optycznego, więc możemy go od razu wyjąć. No i teraz rozmontowujemy sobie komputer. Jeżeli chodzi o brakujące śrubki, ja postaram się w miarę możliwości uzupełnić te, które będę miał. Natomiast nie wiem, czy będą to wszystkie śrubki. Komputer, jak widzicie, jest już zmodernizowany. Mamy tutaj dysk SSD. To już pewnie klient we własnym zakresie montował. Musimy anteny od karty Wi-Fi tutaj ładnie rozpiąć i tak je wyciągnąć, żeby jak będę obudowę zdejmował, to żeby ładnie to nam zlazło. Muszę również zdemontować kartę Wi-Fi, ponieważ karta Wi-Fi tutaj opiera się też w części na obudowie i ona przykręcona uniemożliwiłaby nam wymianę samego komputera. Oczywiście musimy pozbyć się dysku.
I teraz możemy lecieć z resztą śrubek. Natomiast liczę się z tym, że może być problem, bo jeżeli obudowa jest w takim stanie jak tutaj, to czasami się po prostu kręci śrubka, nie chce wyjść. O, i potem są różne kombinacje alpejskie, żeby się tego pozbyć. Z tymi, które były nieuszkodzone, poszło nam szybciutko, teraz będzie tylko gorzej, ponieważ mamy tutaj już śruby, których albo nie ma, albo które mają pourywane gwinty. Tutaj śrubki brakowało, nie ma gwintu, tu jest w ogóle z drugiej strony, wykręcimy ją później. Ta jest też urwana, można się tym zająć później, tak samo jak ta. Zobaczymy, co będzie z tą. No ta nam się kręci, tutaj z tym już nic niestety nie zrobimy. Zdejmiemy sobie teraz klawiaturę. Klawiaturę później przed włożeniem też przeczyszczę. Klawiatury nie wymieniamy, klawiatura jest sprawna. Wymaga tylko pozbycia się zbędnego owłosienia i zamontowania z powrotem tego klawisza. Muszę uważać na ten ekran, bo z nim tutaj mogą być jaja. Jak to trochę poluzuje, to wszystko nam poleci. Ok, klawiatura jest wyjęta. Potem będzie trzeba się tylko pozbyć z niej zbędnego owłosienia. Bo widzę, że chyba właściciel pieska posiada lub inne zwierzę, które lubi linieć. Ok. No, tu już nam się plastik sypie, ale przy takim uszkodzeniu obudowy sypiący się plastik dzisiaj to będzie norma. To nam będzie wszystko leciało, dosłownie wszystko. Dobra. Tutaj żadnej śrubki nie ma. Teraz zostało nam zdjęcie tej góry. Tam nawet nie ma za bardzo co się cackać. Jest całe do wymiany. Zobaczę, że tutaj żadnej śrubki nie opuściłem. Wygląda na to, że nie. Powinno nam to ładnie zaraz zejść.
Ok. Góra jest nasza. Tak? Na palmreście touchpad jest. Touchpad. Tym nowym używanym. No i tutaj jak widzicie ta strona jeszcze trzyma, ale tutaj jest wszystko poodrywane. Teraz sobie to odkręcę na tyle, żeby mógł ją położyć. Zdjąć jej jeszcze nie mogę, ponieważ jest wciąż podpięta. Żeby ją odpiąć, muszę odkręcić głośniki. Itd. Itp. Ale położyć już ją mogę, żeby mi tutaj nic nie runie. Ok. Teraz pozbywamy się antenek. Zwróćcie uwagę przy okazji, jak one idą, tak żeby można było je tak samo podpiąć już w nowej obudowie. Musimy odkleić i zdemontować moduł z portami, bo oczywiście jego przeszczepiamy do nowej obudowy. Teraz głośniki. Głośnik został tutaj odpięty. To dajemy sobie na bok. Ja mogę teraz wyjąć głośnik. Tutaj została nam jedna gumka, ale ją zaraz od razu z powrotem włożymy. O, to jest jakaś, nie wiem, czy to była kwestia zamontowania jej wcześniej, czy co, ale ona już jest dość mocno zużyta. Nie będę miał chyba nawet takiej, żeby podmienić. Taką, która nie jest tak rozrylana. I teraz dopiero, jak widzicie, mogę uwolnić w całości matrycę. Matryca jest uwolniona z tej jednej strony. Z drugiej zaraz jeszcze muszę przewód jeden wyciągnąć. Właściwie dwa nawet. Ok. I żeby to zrobić, drugi głośnik, ale sobie go najpierw odepnę. Ok. Tutaj te gumki są w nieco lepszym stanie, więc też nam nie zostały w rękach. Oczywiście taśmy papierowe out jest i drugi przewód od anteny.
On jest tutaj tak zgięty, że nie chce nam przejść. O, teraz powinien już nam bez problemu przejść. A sobie zdejmiemy płytę, to nam łatwiej będzie go tutaj zdjąć. Dobra. No za chwilę będziemy to składali z powrotem, więc też nie ma sensu jakoś wielce tych śrubek opisywać. No i oczywiście gniazdo zasilające. Płyta jest uwolniona, zaraz sobie wyczyścimy całość. Teraz tylko tutaj przewód uwolnimy. Warto przy tego typu pracach zwracać uwagę, jak przewody idą, żeby je dokładnie w taki sam sposób umieścić. Dobra. To już całkowicie jest uwolnione. Teraz jeszcze musimy się pozbyć gniazda zasilającego. To może być tutaj przyklejone. I tak najczęściej jest, tak jak w tym przypadku. Teraz już gniazdo nam tu zaraz wyjdzie. Się prosi o wyjęcie. O, gniazdo już jest nasze, ale to nie koniec. Tego jeszcze nie mogę na bok dawać, ponieważ muszę pozbyć się gwintów uszkodzonych i odzyskać śrubki, których użyję do skręcenia komputera w nowej obudowie i w nowym palmreście. Ok, tak jak mówiłem, dzisiaj plastik będzie się sypał. No i zobaczcie, tutaj teraz mogę Wam pokazać uszkodzenia. Zobaczcie, mamy tak. Jeden gwint, drugi gwint, trzeci, czwarty. Tutaj na samej dolnej obudowie mamy 4 uszkodzone gwinty, jak dobrze widzę. Ale to nie wszystko. No bo jeszcze mamy palmrest. Tak? I tutaj na palmreście widzę, że też mamy uszkadzane gwinty. Jeden, drugi. No i tutaj to się akurat trzyma, są tylko śrubki i tu jest czwarty. Dlatego wymieniana jest i dolna obudowa, i również palmrest. Ja teraz muszę, tak jak tam, odzyskać śrubki. Tu muszę tylko bit zmienić. O, proszę, jak wszystko leci. To jest to, o czym mówiłem. Dzisiaj będzie ostro. Dość mocno, jak widać, komputerek tutaj nam dostał. Sobie, o, je tutaj na bok damy te maleństwa. A plastiki lecą. Co z tym zrobić? Na zupę do nagotowania klientowi chyba oddam. Tutaj mamy kolejny element.
Ok. No i to oczywiście muszę odzyskać. Tutaj mamy przycisk power, moi drodzy. Tak? Właściwie moduł z przyciskiem. I on też musi iść, chociaż nie, tam jest, akurat tam przycisk power jest. No, dali i z touchpadem i nie odkręcili przycisku, czyli w sumie to będzie mi niepotrzebne. No ale mamy odkręcone za to wszystko. No, zobaczcie, ile tego plastiku tu jest. No niestety czasami komputery w takim stanie również trafiają. Ja zobaczę teraz, czy nie mam żadnych jeszcze śrubek tu zostawionych. Wygląda na to, że z tego się wszystkich śrubek pozbyłem. Tutaj jest ok. No to teraz... A, źle. Tak. Lecimy z odzyskaniem tych śrubek. Jak nie pójdzie przytrzymać ręką, to będę musiał wziąć sobie jakieś takie małe, małe kombinereczki. No i gitara. Sprawdzimy zawiasy, czy nie są zbyt sztywne. Ten na pewno nie i ten też nie. Zawiasy są ok. One muszą dość z dużym oporem chodzić, ale nie mogą być za sztywne, za luźne. Dobra. Muszę włączyć sobie kompresor na chwilę, żeby mi się naładował, bo będziemy teraz czyścili płytę. Kompresor jest naładowany, więc bierzemy się i czyścimy. Czyścimy układ chłodzenia. Odepniemy sobie najpierw wentylator. Grzechem byłoby komputera nie wyczyścić, tym bardziej, że widzę, że on jest w takim stanie średnim. Nie wiem, czy tu nie będę musiał bita wymienić do tego jednej śrubki, bo ona jest dość mocno niestety. Kurde, kto to przykręcał? Uszkodzona. Matko jedyna, ktoś to tak dokręcał. Jasny gwint. Powiem wam, że nie pamiętam, żebym kiedyś się tak namęczył przy odkręcaniu wentylatora. Nie, ale jaja. Ale jaja, państwo drodzy. Kurde, nie. Jak można w ogóle wkręcać uszkodzoną śrubkę tak mocno? No. Masakra jakaś. Trzeba będzie spróbować ją wymienić. Okej. Ale tragedii nie ma. Tragedii nie ma. Myślałem, że będzie gorzej. Zobaczmy na płytę, czy nie ma żadnych kwiatków w postaci na przykład śladu starych zalań. No, coś tutaj się działo chyba. Chociaż niekoniecznie.
Płyta wygląda ok. Przedmucham ją tylko kompresorem, ale to najpierw pozbędziemy się układu chłodzenia. Ok, no zobaczymy, jak nam zejdzie. No, powiem Wam, że pasty bardzo dużo nałożone, ale nie wydaje się być w jakimś tragicznym stanie. Ok, czyścimy i będziemy wszystko składali. Na początek bez nasączania. Większość nam tutaj zejdzie. To jest to, o czym mówiłem. Póki co nasączać tego nie muszę. Pasta pewnie była wymieniana, bo od nowości ona na pewno tutaj nie jest. Ok. Teraz całość zaraz potraktujemy alkoholem, ale wcześniej sprężone powietrze i to oczyścimy. Układ chłodzenia czy ogólnie płyta absolutnie nie były w jakimś mega złym stanie, jak chodzi o zabrudzenie, więc tutaj nie ma co się nad nimi jakoś specjalnie rozczulać. Bierzemy więc alkohol, żeby to już całość idealnie doczyścić. Ok, to będzie do wyrzucenia. To już nam potrzebne nie będzie. Sobie odłożymy, żeby nam nie przeszkadzało. Bierzemy pastę termoprzewodzącą. Halo. O, jest dźwięk. Nakładamy pastę i całość skręcamy z powrotem. No i zaczynamy składać komputer. Mamy zabrudzenie. Myślałem, że to po zalaniu, ale nie. Jakiś stary topnik, coś takiego. Tak to przynajmniej wygląda. Ok. Chwyciłem na razie. Kolejną też chwyciłem. I teraz dopiero mogę sobie dokręcać całość. To już jest przykręcone. Bierzemy teraz wentylator. O. Przykręcimy sobie wentylator. Ostatnia śrubka, ale delikatnie.
Dobra. I mamy płytę gotową do montażu w obudowie. Góra, jak widzicie, z przyciskiem, z touchpadem, to sobie zostaje, to jest używane, ale jest przede wszystkim w pełni sprawne. To nie są żadne gwinty pourywane, a dół z kolei jest nowiusieńki. I tutaj będzie instalowana właśnie nasz kochany komputer. Moi drodzy, dobra, to jest jedna rzecz, ale najpierw to. Najpierw gniazdo zasilające. Teraz z pewnością przyda nam się jeszcze jedna pęseta. Ok. Dobra. O. Musimy sobie wziąć odzyskane nasze śrubki. No i skręcamy. Ok. To delikatnie sobie przymkniemy na chwilę, tak żeby nam to całe nie latało. Instalujemy porty. Porty są. I teraz tak, to idzie no tutaj bokiem, to pójdzie w innym miejscu, ale ten musimy tutaj uważnie przełożyć. Okay. On się nam tutaj ładnie powinien układać. Ok. To idzie wszystko górą. Możemy teraz włożyć płytę. Tutaj tylko trzeba pamiętać o podpięciu zasilania, bo potem tego nie zrobimy.
I teraz tak, przydadzą się nożyczki. Taśma nie musi być papierowa, może być kaptanowa. I będziemy kleili całość. To jest wszystko po to, aby antena była ładnie poprowadzona. Zobaczę, czy tutaj jeszcze jakieś śrubki nam nie brakuje. Wygląda na to, że wszystko zostało przykręcone. To bierzemy palmrest.
Klawiaturę, ale najpierw obiecałem ją wyczyścić. Klawiatura z wszelakiego włosia została wyczyszczona. Ja w tym czasie wymieniłem baterię w kamerze, która mi padła. Ok, więc klawiatura będzie mogła być. Ją podepniemy za chwilę. Ją podepniemy za chwilę. Najważniejsze teraz poskręcać komputer. Sobie go w ten sposób położę i skręcamy. No to śrubki te zostały uzupełnione. Teraz jeszcze muszę tylko tutaj wziąć i przykręcić ten plastik, ale to dosłownie na sam koniec. Tu patrzę, czy wszystko jest ok. Jest ok. No to zostało nam podpięcie klawiatury już wyczyszczonej niedawno. Sobie trzeba całość oczywiście odbezpieczyć. Ok, słuchajcie, co prawda padła mi karta w aparacie, musiałem więc wszystko skopiować, ale spokojnie, nic Was nie ominęło. Jedyne co zrobiłem, to w tym czasie odkręciłem zaślepkę, która będzie nam potrzebna. Ok, lecimy z klawiaturą.
Pięknie. Obudowa to zamiennik, ale jak widać pasuje tutaj ok. No i teraz zobaczcie. O, normalnie nam się cały komputer tutaj elegancko otwiera. Wszystko jest poskręcane, więc nic się też nam nie rozłazi. A jeszcze go odpalimy. Podłączamy zasilacz. Nie wiem bateria w jakim tu jest stanie. Ładowanie baterii jest. Włączamy komputer. I komputer się uruchamia. To jest to, o czym mówiłem. Komputer tutaj nie był uszkodzony. Uszkodzona była tylko i wyłącznie obudowa. No stąd całość normalnie działa. Jak widzieliście, wszystko było po kolei podpinane. Poza chłodzeniem wentylatora. Dokładnie. Dobra, komputer śmiga, tyle tylko, że muszę podpiąć wentylator, o którym zapomniałem. Ale to jest chwila, moment. W zasadzie, jak chodzi o samą wymianę obudowy, tak jak widać, komputer działa. Jak chodzi o samą wymianę obudowy, to by było na tyle ode mnie. On się wyłączy do końca. I to tyle. Dzięki za uwagę. Cześć, hej.